Miały być elektryczne ciężarówki, ale nie będzie. Startup Nikola Corporation, obiecujący producent elektrycznych ciężarówek, w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oficjalnie ogłosił bankructwo. Choć minął już ponad rok, restrukturyzacja nadal trwa. To jedna z największych upadłości w branży. Nikola zmagał się z opóźnieniami w produkcji, ale też problemami technicznymi. Pojawiły się także zarzuty o wprowadzanie inwestorów w błąd. Były prezes firmy został dodatkowo skazany za oszustwa, co tym bardziej nadszarpnęło reputację spółki. W momencie składania wniosku Nikola dysponowała tylko czterdziestoma siedmioma milionami w gotówce na dalsze działania. Planowana jest sprzedaż aktywów w ramach postępowania, a firma stara się znaleźć nabywców na swoje technologie i zakłady. Upadek Nikoli to przestroga, że nawet głośne startupy z Wall Street mogą runąć, jeśli zabraknie realnych fundamentów finansowych i produktowych. Jeśli masz problemy z zadłużeniem Twojej firmy i nie wiesz, czy lepsza byłaby restrukturyzacja czy upadłość, skontaktuj się ze mną. Wiem, co zrobić.